Denis Schottlaender ma zaledwie 10 miesięcy, kiedy umiera w getcie w Terezinie. Tego samego dnia, to jest 3 maja 1942 roku, odchodzi jego matka. Rok wcześniej zginął ojciec Art Heinrich. On zginął w getcie w Wilnie. Dzisiaj w Dolnośląskich Tajemnicach opowiem Wam o rodzinie, której zawdzięczamy kałamarnicę, czyli słynną łódź podwodną, a także jeden z najpiękniejszych parków miejskich na Dolnym Śląsku, Park Południowy we Wrocławiu. Jak robiło się karierę w XIX wieku? W 1835 roku w Ziębicach na Dolnym Śląsku rodzi się Julius Schottlaender, człowiek, który na dzisiejsze warunki byłby miliarderem. Co prawda na początku inwestował dość skromnie, z czasem jednak dorobił się ogromnych pieniędzy. Miał we Wrocławiu m.in. 35 budynków, zakłady przemysłowe, olejarnie, młyny. Był absolutnie bogatym człowiekiem i wpadł na pomysł, że skoro Breslau, czyli dzisiejszy Wrocław, się rozrasta, to trzeba skupować ziemię. Zaczął więc kupować tereny na południe od Wrocławia, między innymi Partynice i Wysoką. Miał sporo pieniędzy również dzięki wojnom, które toczyły się w XIX wieku i po prostu miał tyle pieniędzy, że mógł sobie pozwolić na różne, nazwijmy to, fanaberie. Dlatego w 1877 roku przekazał miastu 27 hektarów ziemi w tym miejscu, ale oczywiście Schottlaender nie dawał 27 hektarów ziemi za darmo. To był przecież biznesmen, który wiedział, jak zarabiać na ziemi. W Karlsbadzie miał na przykład ujęcie wody mineralnej. Więc ten teren podarował miastu za to, że do jego ziem, między innymi do Borka, doprowadzi sieć kanalizacyjną, wodociągową i gazową. Wyobraźcie sobie, że w XIX wieku tutaj nic nie było. Tam był maleńki cmentarzyk i był to pierwszy park, który powstawał właściwie od gołej ziemi. Najpierw należało rozpisać konkurs, w którym wzięło udział, uwaga, 72 ogrodników, ale ich pomysły nie spodobały się miastu. Dlatego zlecono stworzenie Südparku, czyli Parku Południowego, pewnemu duetowi Kohn i Richter. Hugo Richter był miejskim architektem krajobrazu, natomiast Ferdynand Kohn był botanikiem. Oni się w ogóle zapisali w historii tego miejsca, ponieważ Richter, jego imieniem została nazwana również ulica, którą dzisiaj znamy jako ulicę Warsztatową, a sam fundator Julius Schottlaender miał też swoją ulicę. To dzisiaj ulica Karkonoska.
Jest taka legenda, że Park Południowy miał przypominać swoim kształtem Dolny Śląsk. Nie ma w tym prawdy. Miał natomiast pokazywać różne obszary przyrodnicze w tym rejonie. Więc na północy parku były łąki, pośrodku staw z podmokłym obszarem, czyli takie torfowisko, a na południu obszar górski. Tam też została wzniesiona górka znana dzisiaj jako Wzgórze Bendera. Współzałożycielem parku był miejski radca Ludwik Landsberg. To jego imię nosiła ta balustrada z małym tarasem, który stoi za mną. Tu po lewej, na dzisiejszej wyspie, która kiedyś była półwyspem, stał pawilon Schottlandera. Natomiast najważniejszą budowlą w parku była słynna, potężna, właściwie gargantuiczna, ogromna restauracja Hazego, która stała dokładnie tam. Po słynnej restauracji Georga Hasego nie ma dzisiaj śladu, podobnie jak po pięknym pałacu Schottlandera na wrocławskiej Klecinie. Obydwa te budynki zostały zniszczone pod koniec drugiej wojny światowej, potem jeszcze przez chwilę stały, potem zostały rozebrane. Jednak z restauracją Hazego, która gdybyśmy cofnęli się o 100 lat, no troszeczkę więcej, stała tutaj za mną, wiązało się bardzo dużo dziwnych historii. Przede wszystkim od początku wszyscy mieli pretensje, że ten potężny budynek został tak postawiony, żeby ci, którzy przychodzą do parku, od razu jak owce na rzeź szli na piwo i nie interesowali się tym, co się dzieje dookoła. Prawda jest taka, że przychodziło tutaj mnóstwo ludzi, a restauracja była bardzo popularna. Dookoła było bardzo dużo żydowskich domów, zresztą sam Julius Schottlander był również pochodzenia żydowskiego i był jedynym Żydem w Prusach, który stworzył ordynację. Natomiast kiedy do władzy doszli hitlerowcy i kiedy w 1934 roku ulica Juliusa Schottlandera musiała zmienić nazwę, również tutaj zaczęli przychodzić oficerowie SS, którzy pozajmowali wiele pięknych willi w tej okolicy. Przypomnijmy chociażby willę znajdującą się w samym Parku Południowym, na jego obrzeżu, przy dzisiejszej ulicy Kutnowskiej, czyli willę Silberberga, który miał tam potężną kolekcję dzieł impresjonistów. Ona również została przejęta przez III Rzeszę.
Pewnie myślicie, że park to takie trochę nudy. Ptaszki, woda, spokój, oryginalne drzewa, których w Parku Południowym nie brakuje. Tymczasem z parkiem związane są również historie z czasów II wojny światowej. Krąży taka legenda, że Georg Hase kazał w swojej restauracji wybudować specjalny pokój, w którym oficerowie SS mogli rozmawiać o tajnych sprawach. Jest również taka opowieść, że spod restauracji wychodziły podziemne przejścia, którymi można było dotrzeć nawet do willi Kolonia, tej, w której podpisany został akt kapitulacji Wrocławia. Prawda czy nie? Z pewnością te historie dodają parkowi nieco kolorytu, ale jeżeli mówimy o wojnie, to na chwilę jeszcze zatrzymamy się przy synu Juliusa Schottlandera, Paulu, który wymyślił i wybudował, uwaga, łódź podwodną. Juliusowi Schottlanderowi zawdzięczamy ten cudowny park i pamiętajcie o tym, jeśli jesteście tutaj na spacerze, a Paul wymyślił i sfinansował stworzenie loligo. Loligo to kałamarnica. Była to łódź podwodna, która powstała dla stacji zoologicznej w Rowenii nad Adriatykiem. Łódź miała napęd elektryczny i specjalny reflektor, który oświetlał morskie dno. Ludzie, którzy nią podróżowali, mogli patrzeć przez grube okienka na dziobie, była tam też specjalna wieżyczka. Łódź miała 12 metrów długości, ważyła 50 ton, mogła zejść na głębokość 50 metrów, mieściło się w niej kilka osób. Ta łódź miała zostać oddana Paulowi w 1914 roku. Niemniej jednak wybuch I wojny światowej przeszkodził w tych planach. W 1915 roku, już po wybuchu wojny, armia austriacka rozważała użycie tej łodzi na jeziorze Garda, ale nic z tego nie wyszło. Po zakończeniu wojny w 1918 roku loligo został przetransportowany do portu Pola, gdzie w końcu Paul Schottlaender po prostu sprzedał swoją łódź na złom. Rodzina Schottlanderów, piękny park południowy we Wrocławiu, piękny pałac na wrocławskiej Klecinie, pałac Wysokiej, mnóstwo budynków, zakładów i fabryk. Kiedy do władzy dochodzą naziści, rodzinny majątek zaczyna być po prostu wykupywany za bezcen przez różne instytucje, przez osoby fizyczne. Walczy o niego jeszcze wnuk Juliusa Schottlandera, czyli Art Heinrich Schottlander, który przypłaca tak naprawdę życiem te długo ciągnące się czynności likwidacyjne. Chociaż ma szansę jeszcze wyjechać, opuścić Wrocław, opuścić Niemcy, uciekać, on tego nie robi. I kiedy zostają zamknięte granice, kiedy nie ma już szansy na ucieczkę, po prostu zostaje wywieziony z innymi Żydami do obozu, gdzie kończy życie. Jak mówiłam na początku, umarł w Wilnie, natomiast jego żona i maluteńki syn zginęli w Terezinie, w tamtejszym getcie. Warto pamiętać o tej rodzinie, kiedy spacerujemy dzisiaj po Wrocławiu, bo gdyby nie oni, nie mielibyśmy chociażby tego cudownego, pełnego tajemnic miejsca.